Przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiejszy przekaz ma tytuł Duchowe surfowanie, bo wiele z nas właśnie tak i żyje. Góra, dół, dół, góra. Ale to nic strasznego w tym nie ma. Metatron powiedział, gdy w tobie pojawiają się myśli negatywne, irytujące i pesymistyczne, wówczas sam odcinasz się od żywodajnego niebiańskiego przypływu. Odłączasz swoje ukochane komórki od boskiego pożywienia. Od dawna trwa bardzo potężny okres energetyczny, w którym to jakbyś latali na falach. W górę, w dół, dokonując naszych wewnętrznych skoków kwantowych, małych i dużych. Podnosimy się wysoko, aby poczuć w sobie ogromne światło i żyć w tej cudownej energii dobroci i nieograniczonej miłości. A także schodzimy w dół i jakby wyciskali z nas całą niską energię, aby zrobić miejsce dla jeszcze większego przepływu światła. Są to niezbędne i bardzo ważne, nawet bezcenne etapy naszego przejścia, w których każdego dnia stopniowo podnosimy nasze wibracje i uwalniamy się od niepotrzebnego, ciemnego ładunku energii ego. Energie są tak potężne, że wielu trudno jest utrzymać się na tej fali przejścia i transformacji. Często wpadają w depresję i apatię, spadając w dół. Chcę podzielić się z Wami moim osobistym doświadczeniem. Jak balansować na fali energii i wykonywać skoki kwantowe. Najszczęśliwsze, radosne i harmonijne życie polega na tym, że podążasz za nim jak z prądem, czujesz go i ufasz mu. W tym samym czasie staje się nieważne, na górze jesteś czy na dole. Bierzesz absolutnie wszystko, ponieważ we wszystkim widzisz ogromne dobro. Tą samą podstawę należy przyjąć wobec fali energii, skoków kwantowych, ponieważ są one częścią naszego życia, częścią transformacji. Trzeba zaufać i po prostu płynąć, nie walczyć z prądem, ani mu się nie sprzeciwiać. Każda fala ma swój punkt szczytowy i najniższy, wzlot i upadek, wzrost i spadek. Trzeba po prostu zaakceptować taką, jaka jest, jest częścią rozwoju i wzrostu.
Niemożliwe jest życie tylko na górze lub na dole fali. Nasze życie ciągle się zmienia, ale możesz wejść wysoko na górę i nisko, lub możesz wyrównać i zharmonizować ten proces, być na fali, jak mistrz surfingu. Nie spadać z niego, ale trzymać się mocno. Kiedy jesteśmy na szczycie fali energii, czujemy ogromny przypływ siły, inspiracji, energii, że wydaje się, że nie ma przeszkód na drodze, możemy zrobić wszystko. Pojawia się wiele kreatywnych pomysłów, pojawia się wiele wewnętrznych, wzniosłych spostrzeżeń. W kwantowych skokach jesteśmy rzucani tak wysoko, że odczuwamy wysokie energię naszej własnej boskiej istoty. Jeszcze bardziej otworzyliśmy się na dobro i otwieramy nasze serca na nieograniczoną i nieskończoną miłość. Poczuliśmy bardzo wysokie energię. Otworzyliśmy się na naszą wewnętrzną mądrość, wychodząc poza iluzję umysłu, ego. A najważniejsze jest to, aby nie tylko cieszyć się tym podniosłym stanem, tym niesłychanym przypływem energii i siły i marnować go na zwykłe fizyczne życie, ale wykorzystać go w pełni jako ogromny dar z nieba. Wszystkie medytacje, praktyki duchowe na szczycie fali działają na maksa, pomagając nam jeszcze bardziej otworzyć się od wewnątrz, jeszcze bardziej poszerzyć naszą świadomość, jeszcze bardziej rzucić kajdany ego i iluzji umysłu, otworzyć się na cudowne wewnętrzne światło i dokonać ogromnego skoku kwantowego. Na tej fali zawsze możesz rozpocząć nowy etap swojego życia, zrozumieć, dokąd zmierzasz, poczuć sobie ogromną siłę twórczą, odnaleźć siebie w tym świecie, swój cel i spełnić wszystkie swoje marzenia. A potem, gdy fala opadnie, najważniejsze to nie zgubić się, ale zaufać wszystkim wewnętrznym uczuciom, które pojawiły się na szczycie fali i podążać za nimi, nie zbaczać z drogi. Kiedy następuje spadek i lecimy w dół, zachodzą w nas różne procesy energetyczne. Często ogarnia nas apatia, która przychodzi znikąd. Utrata sił, niechęć do czegokolwiek. Do tego stopnia, że mamy ochotę uciec od całego świata, ukryć się przed wszystkimi. Wyjście z tego stanu i jego zrównoważenie jest bardzo proste. Nie trzeba się angażować i pogrążać się w tym trudnym stanie.
Po to, żeby nie przerodził się w depresję i całkowitą apatię, w kryzys duchowy. Trzeba go po prostu przetrwać i utrzymać kurs w górę, ku światłu i ku miłości. Ten stan szybko minie w ciągu jednego lub kilku dni. Warto po prostu to przeczekać i pozwolić na ten stan. Zawsze pomaga proste bycie, kiedy po prostu żyjesz, cieszysz się wszystkim, czujesz wszystko wokół siebie, a zwłaszcza naturę. Po prostu łączysz się z nią i wypełniasz jej cudowną jej energię. Odpoczywasz, nie myśląc o jutrze, cieszysz się teraźniejszością. Dziękować za wszystko, co masz. Dziękować za każde doświadczenie, za wszystko, co spotkało cię w życiu, bo każde doświadczenie, tak zwane niedobre, ono jest tylko i wyłącznie dla rozwoju duszy. Zawsze po takim doświadczeniu człowiek rośnie. Rośnie emocjonalnie, duchowo i świadomie. Nie, nie ma nic złego, żeby na dobre nie wyszło. I tak jest z każdym. Po takich doświadczeniach człowiek mądrzejszy, jeżeli oczywiście potrafi wyciągać wnioski. Jeżeli potrafi, wtedy życie naprawdę staje się cudownym. Z wami była Irina.